Mieszkańcy Grudziądza, mówię, te osoby, na których nam najbardziej zależy, zostały pozbawione możliwości opieki medycznej. Kompletnie zostały pozbawione opieki medycznej, gdzie na przykład przykład medialny, Szpital Uniwersytecki w Krakowie, który także decyzją i pana ministra, pana wojewody został przekształcony w szpital też jednoimienny, z tego co udało mi się ustalić. Ten szpital nie przeprowadził ewakuacji swoich pacjentów. W tym czasie, czyli w tym okresie dwóch miesięcy, udzielił pomocy w stosunku do trzech tysięcy osób zakażonych wirusem i ponadto nadal pełni swoją funkcję w stosunku do sześciu tysięcy pacjentów. Ja bym chciał poznać stanowisko pana prezydenta, ewentualnie zapoznać się z dokumentacją, gdzie pan prezydent występował do pana wojewody w okresie od szesnastego do chwili obecnej, żeby zapewnić mieszkańcom tą podstawową opiekę. To, że mamy wirus, to nie zwalnia nas z tego, że są inne choroby, zawały, udary, wypadki samochodowe. To jest taka sytuacja, że dziewięćdziesiąt tysięcy, powiedzmy, mieszkańców Grudziądza i następne kilkadziesiąt tysięcy, nawet mówiono o czterystu tysiącach, którzy są obsługiwani przez Szpital Grudziądzki, zostali pozbawieni. Chciałbym wiedzieć, jak, jakie działania pan podjął w tym okresie.
To jest po pierwsze. To nie jest tak, że e, mieszkańcy Grudziądza są tylko i wyłącznie, nie, nie powiem do końca pozbawieni opieki, bo tak nie jest, panie radny. E, I tak naprawdę w interesie e, także, proszę mi wierzyć, wojewody, ministra Szumowskiego, no niczyją intencją nie jest to, aby kogokolwiek pozbawiać dostępu do świadczeń zdrowotnych. Chodzi bardziej o to, żeby to funkcjonowało bezpiecznie. Nie wiem, czy pan wie, ale Szpital Grudziądzki dzisiaj też dysponuje izolatorium w Ciechocinku. Między innymi po to, żeby zabezpieczyć kolejnych pacjentów. Więc dzisiaj patrzenie z perspektywy takiej, że coś zostało przesadzone, albo może trzeba było zachować, może jest ciekawe, tylko z perspektywy, która była jeszcze dwa miesiące temu, była zupełnie inna. Więc ocenianie pewnych działań jest pewnie bardzo proste i, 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 i dosyć dzisiaj jakby łatwiejsze, ale
Ja, broń Boże, nie oceniam tutaj pana, pana ocenią wyborcy, to jest inna sprawa. Mnie interesuje też, czy coś pan podejmował w okresie tych dwóch miesięcy. Z jednej strony oczywiście doceniam, że jest podjęte działania dotyczące kobiet ciężarnych, że są możliwości, że będą obsługiwane w wyremontowanym budynku, ale mnie też interesują inne działania, tak? Ja nie miałbym żadnych problemów, gdybyśmy my w Grudziądzu mieli z dwa, trzy szpitale i to gdzieś ci mieszkańcy mogliby się znaleźć, tak? Gdzieś można by tych y, pacjentów ewakuować, ale my zostaliśmy pozostawieni sami sobie. Jestem człowiekiem bardzo spokojnym.
Nie prowadzę dyskusji politycznej, jeżeli chodzi o ochronę zdrowia. Słucham, czekam, tak? Ale ten czas już mija. Mijają dwa miesiące, szanowni państwo, od tego, gdzie mieszkańcy coraz więcej się mnie pytają. Mnie osoby zatrzymują na ulicy. Może przez to, że, że jestem rozpoznawalny. I co ja im mam powiedzieć? Chcę powiedzieć jedną rzecz, że prezydent tego miasta zrobił wszystko, żeby zapewnić im pomoc.
Robię wszystko, żeby oczywiście pomóc i żeby szpital mógł służyć mieszkańcom, ale robię też wszystko, aby ten szpital uratować i żeby ten szpital mógł funkcjonować w przyszłości, panie radny. Bo pan radny tak pyta mnie, jakby abstrahując od sytuacji finansowej szpitala, jaka ona jest. Przecież, szanowni państwo, to pan radny w przeszłości między innymi no, podejmował tego typu działania, które spowodowały, że ten szpital dzisiaj jest jednym z najbardziej zadłużonych szpitali w Polsce. To pan się nie, temu nie przeciwstawiał, tej polityce, która prowadziła do tego stanu. I dzisiaj, dzisiaj musimy o tym pamiętać, że ten szpital był w wyjątkowej sytuacji.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Prezydencie, ja tu się nie odnoszę do tego, czy ja odpowiadałem. Pan także był w Radzie Społecznej Szpitala, pan był przewodniczącym Komisji Budżetu, a więc jeżeli pan wyciąga takie argumenty, to ja współczuję, naprawdę, dziękuję.
To ja panu współczuję, dlatego że jak pan pamięta, akurat w Radzie Społecznej Szpitala byłem trzy miesiące i to nie ja, to między innymi moje wyjście z klubu spowodowane było temu, spowodowane było tym, że przeciwstawiałem się polityce wobec szpitala i, i ciągłemu zadłużaniu się szpitala i polityce, która była prowadzona w poprzedniej kadencji. Prawdopodobnie pan radny o tym zapomniał, a pan tkwił w tym do końca.